Szymon Hołownia marszałkiem Sejmu. No i jak pan na to y, zareagował?
Nie, no dobrze, będzie miał dzisiaj cudowny dzień, prawdopodobnie cudowny wieczór, wyobrażam sobie, jestem ciekaw tam, czy w domu na niego czeka jakaś cudowna kolacja, coś takiego, no bo to musi być jakaś wspaniała historia, bo nagle rzeczywiście tam po, po paru latach, prawda, w sumie jakiejś jego pracy jednak, no jest to takie jakieś zwieńczenie jakiejś takiej tej drogi, no trzeciej drogi, prawda, jakiejś jego ścieżki takiej. No ciekawe, no. Bo w sumie ta rola marszałka jest taka, nie wiem czy dla niego, no bo yy, nie wiem, czy on, marszałek nie ma jakby tam wielu możliwości takich przemówień, a Szymon chyba z tego co wiem lubi, prawda, więc no i też jest dobry w tym, więc nie wiem na ile będzie mógł tam, prawda, yy, ale to chyba marszałek to nie wiem, czy to jest taki trochę księgowy, prawda, Sejmu, musi tam jakby to ogarnąć wszystko. Ale on ma być rotacyjnym, więc potem pewnie się będzie mógł gdzieś tam w mowach też yy, yy, sprawdzić. A jest dobry w tym, tak.
Taki, no właśnie i tutaj taka ciekawostka, w sensie ten taki przeskok e, z tego show biznesu do polityki.
Gładko mu to idzie, no. No tak, to niesamowite. Nie, czy wiesz, ja się nie przyjaźniłem z Szymonem, znam Szymona, no tam parę razy się spotykaliśmy. Nie wiem, jak mu się to wszystko układało. Widocznie miał jakąś taką potrzebę, gdzieś kiedyś coś mu tam zagrało. Może gdzieś to jest jakaś naturalna ścieżka yy, dla niego. Ja bym, ja, ja bym do polityki nie szedł, no ale tu każdy ma inny wybór. No to, że mam na imię Szymon, to nie oznacza, że, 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 yy, że, że, że taki gość powinien od razu iść z racji tego, że ma takie imię do polityki. No on to zrobił i rzeczywiście mu to wyszło. No w sumie mu to wyszło, czyli coś tam w nim drzemało, jakaś potrzeba tych korytarzy, mównic, tego wszystkiego. No może też, też tak i samej też idei, idei, no bo wie jak grupować wokół siebie ludzi. Dużo się jest wokół, zgadza się z tym, pięknie mówi, bo rzeczywiście on jest w tym dobry. No to tak.
No właśnie, a Paweł Kukiz?
No nie, ale to nie. To wiesz, ja wiem, do, do czego mnie pani chce wyciągać, to tutaj w ogóle trudno się na ten temat wypowiadać. Ja, ja jestem taki w ogóle chyba, to nie są dla mnie oczywiste ścieżki. Ludzie, którzy występują i potem nagle idą gdzieś, że mają jakąś potrzebę, może tamto im nie wystarcza, idą gdzieś, więc jakby, ale tu bym w ogóle tych chyba losów nie, nie, nie porównywał, no. No to jest taka postać, Kukiz jest postacią tragiczną jest dla mnie, no.